No cześć. Jak sami widzicie, tak działa nowy napowietrzacz. Te syfy, co tutaj pływają, to akurat sam sobie wzbudziłem. Bo kamień był no, przysypany jakimś syfem, co tam osiadł i po włączeniu wszystko się wzbudziło. No, aktualnie działa na najniższych obrotach. Więc całkiem fajnie. Nawet nie jest taki głośny. Coś tam wibruje, ale aktualnie stoi na podłodze do testów, więc a ryby tu trochę posprzątają, powybierają. No ale jak sami widzicie od razu no. I o to mi właśnie chodziło, żeby właśnie coś takiego zrobić w akwarium. Nie wiem, czy w nowym zrobię dwie rurki, czy jedną. Jeszcze zobaczę. To się okaże. Oczywiście w oryginale ten brzęczyk może tylko podpiąć jedną rurkę, ale na szczęście jest rozgałęziacz. Są zaworki zwrotne, więc będę mógł sobie regulować na zaworkach zwrotnych wszystko. No trochę nie pomyślałem, mogłem tam trochę zgarnąć, no ale takie kręcenie z ręki to... No i na pewno kamień trzeba wymienić. No na razie tyle. Do następnego. Hej.